Świat jest w nieustającym ruchu. Drogi przecinają się, powstają nowe. Od ponad trzydziestu lat pomagamy Wam bezpiecznie po nich podróżować. Cześć, jestem Wojtek. Zapraszam Cię na wycieczkę w koło Wienera. Jesteśmy blisko Was. Posiadamy oddziały w dziesięciu miastach w Polsce, a nasze ubezpieczenia sprzedaje ponad trzydzieści tysięcy pośredników. W dwa tysiące dziewiętnastym roku dołączyliśmy do Vienna Insurance Group, która dodała nam nowej energii. Wspólnie pracujemy, dbając o ponad milion klientów, ich rodziny i firmy. Gwarancja bezpieczeństwa finansowego daje im wolność w różnych obszarach życia. A kontakt z Wienerem w razie kłopotów jest łatwy i szybki. Podążamy za klientem każdą z jego dróg. Wierzymy, że każdy z nas ma realny wpływ na świat, w którym żyjemy. Jednak samo przekonanie to za mało. W działaniach podejmujemy tematy ważne nie tylko dla klientów, ale i dla nas samych. Praca i szacunek dla innych pozwalają nam dumnie wspierać świat w koło Wienera.